Ludzie, co przeżyli komę? Mówcie do cholery, co was najbardziej jebnęło, jak się obudziliście? Ja byłam w komie 4 dni. Jak się ogarnęłam, wszyscy coś pierdolili o dziecku, a ja myślę, jakie dziecko do cholery. Okazało się, że miałam amnezję i nie pamiętałam nawet, że byłam w ciąży. Mój syn urodził się w 29 tygodniu przez jakieś cholerne komplikacje od Crohna. Po przebudzeniu czułam się jak po 3 dniach melanżu. Zmęczona, zryta, nerwowa. Ale pamiętam urywki. Głosy pielęgniarki, gadkę mojej matki. Wszystko jak przez mgłę. Ale z czasem jakoś się poskładało. Dziś mój synek ma 18 lat i jest większy ode mnie. 195 centymetrów skurczybyk. A jak się urodził, to ledwo 1,5 kilo ważył. Życie to jednak niezła jazda. Leżałem w komie 9 dni. Jak się obudziłem, to moje pieprzone ciało nie pamiętało, jak się oddycha. Serio, człowieku. Musiałem się uczyć oddychać od nowa. Wdech, wydech, stop. Jak dzieciak. I nie mogłem spać, bo jak przysnąłem, to przestawałem oddychać i alarmy się darły jak stare baby. Pielęgniarki wrzeszczały przez salę. Oddychaj, cholera. Aż raz nie wytrzymałem i w myślach krzyczę: oddycham, kurwa, zamknij się. A ona spojrzała na moje usta i mówi: dobrze, dobrze, spokojnie. Odjebany miesiąc później już oddychałem jak zawodowiec. Ciąg dalszy nastąpi, kurwa mać.